Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie prawdziwy hit. trzy i pół kilowa żabnica. Tak więc zobaczmy sobie, jak ten potwór w ogóle wygląda, a potem przejdziemy do patroszenia. Tak więc zbliżmy sobie teraz na rybę. Zobacz sobie, jak to wygląda, jakie to ma w ogóle ogromne zęby, ale są ostre, aż mi się w rękę wbijają. Zobacz, tam w środku też wiem, że są zęby. I żabnica jest ogromnym tą taką rybą. Ona tutaj ma takie czułki, na których na końcu pod wodą świeci się światełko i ona tym światełkiem wabi ryby, żeby je po prostu zeżreć. Jest ogromna, mówię, trzy i pół kilo, ma tutaj takie płetwy i to, co będzie nas interesować, to jest mięso z jej ogona. Mniej więcej taki kawałek tutaj będziemy wycinać i to będziemy sobie dzisiaj jedli. Wytniemy sobie te części, wrzucimy to razem z krewetkami i z muszlami do tak zwanej kataplany. O niej Ci będę jeszcze dzisiaj opowiadał, ale ma ogromne oczy. Ona ma w ogóle ogromne oczy i dzięki temu widzi lepiej w ciemności, bo one żyją aż do dziesięciu tysięcy metrów pod wodą. Zobaczmy ją sobie jeszcze, tego potwora z drugiej strony. Jak to wygląda? O, tam flaki wypadły. <laughs> Mamy wątrobę. W ogóle tak, wątroba mm, żabnicy zawiera bardzo często dużo rtęci i jest niejadalna, jest wręcz trująca, więc ją sobie wytniemy. A tu już widzimy to mięso, do którego będziemy się zaraz chcieli dobrać. Tak jak mówiłem, ten ogon będzie nas interesował. Ono jest w ogóle bardzo smaczne, bardzo soczyste, świetne jest to mięso. Już kiedyś miałem przy okazję jeść. Tak więc przewróćmy ją sobie z powrotem i zabierzmy się za odcinanie kolejnych części. Musimy odciąć jej łeb. Takie łby bardzo często są w ogóle wykorzystywane też później jako baza do zupy. My dzisiaj się nie będziemy tym zajmować. Odetniemy i podetniemy trochę płetwy i ściągniemy całą tą skórę. Tak więc zabierajmy się do cięcia. Żabnica jest również nazywana diabłem morskim, co zresztą widać po tym jej pysku, dlaczego ludzie mogli ją tak nazwać. Zaczniemy sobie tutaj od podcięcia tej skóry o, wzdłuż. Okay. Teraz musimy wyczuć, w którym miejscu dokładnie kończy się nasze interesujące. To jest mniej więcej gdzieś tutaj. Mamy odcięty ogon e, żabnicy. Zaraz będziemy go jeszcze skurować. A tutaj, tak jak mówiłem, został nam sam tak naprawdę łeb i wnętrzności.
Patrz, jaka ona jest ogromna w ogóle. Ogromna jest ta ryba. Mamy już nasz ogon, ten, który nas interesuje, z mięsem odcięty. Teraz musimy go oskurować. Jego się skuruje troszkę tak, jakbym powiedział, jak królika. Można go tutaj delikatnie naciąć, tą skórę. I ona będzie nam fajnie odchodzić. Tu jeszcze są te czułki pod spodem, pod skórą, które właśnie te światełko jej dają. O, zobacz, jak zostają. O, dobra, a ja ją sobie teraz będę... I teraz powinna ta skóra nam już... O, zobacz, jak schodzi. Patrz. O, tak dosyć ciężko, ładnie to idzie, fajnie się odrywa. O! O! To moglibyśmy w ogóle teraz rzucić mewą, ale zaraz by nam się zleciały, tak więc odpuśćmy sobie. Dobra, teraz dalej przechodząc, musimy jej odciąć te płetwy. I później będziemy odcinać, w ogóle może sobie zrobimy, jeszcze pokażemy, zobacz, ona na grzbiecie ma taką, o, taką jedną płetwę. I z drugiej strony, co ciekawe, jest również taka płetwa pod spodem. I do odcięcia tego zrobimy to specjalnymi nożyczkami. Tak więc ja zacznę od tych tutaj kawałków może, zobaczmy sobie, ale to mięso jest fajne, naprawdę jest przekozackie. Zobacz w ogóle, jaki ma kręgosłup w środku szeroki, o, będziemy to zaraz od tego kręgosłupa też tutaj sobie oddzielać. Odetnijmy jej te wszystkie tutaj części. Ja mam do tego specjalne nożyczce do cięcia właśnie ryby. Ok, mamy jeden kawałek. Przejdźmy sobie o tutaj dalej. O, powiem Ci, że nożem bez takich nożyczek ciężko byłoby to naprawdę ogarnąć. O, dobra. Mamy drugą płetwę. Zobaczmy sobie z dołu. Ale ona ma grube te ości. Jać. No naprawdę jest kawał, kawał. Dobra, dziabnijmy sobie gdzieś tutaj. Tam mamy, o, mamy ogonek jej. Zobacz, jest. Fajne, dobra. I teraz tniemy sobie jeszcze te brzegi. One nam raczej się do niczego też nie będą przydawały. Dobra. Mamy przygotowany kawał mięsa. Tak na oko to z trzy i pół kilo zostało nam pewnie no trochę mniej niż połowa, co nie? Tak więc trzy i pół kilo takiej rybki to troszkę mniej niż połowa mięsa. Teraz będę jej ściągał jeszcze tutaj błonę. Tak.
Te wszystkie błony trzeba pościągać, bo to potem nie będzie dobre w smaku, jeżeli zostawimy. A mięso z żabnicy jest naprawdę przepyszne i szkoda byłoby to sobie czymś po prostu zepsuć. Tak więc mamy już wszystkie błonki ściągnięte. Teraz będziemy sobie oddzielać mięso od kręgosłupa. Ja ją sobie tu przewrócę na drugą stronę. O, zobacz. Zobacz, mięso nam już odchodzi delikatnie. E, profesjonaliści używają do tego w ogóle tasaka i wtedy mają takie jednym cięciem zdejmują, ale to wymaga troszkę więcej doświadczenia już. O, zobacz, a ja wyciągam cały ten kręgosłup. Dobra. Ale to mięso jest w ogóle fajne, zobaczcie, ono jest takie, o, takie bialutkie, świetne. W ogóle nawet jeżeli ktoś nie lubi ryb, to ja szczerze polecam, bo naprawdę ona będzie, ona będzie przepyszna. A ja ją sobie tutaj do końca pociacham. Mam dwa płaty mięsa, mam dwa płaty mięsa z żabnicy. Teraz podzielimy to sobie na kawałeczki i zaraz będziemy przygotowywać naszą kataplanę. Więc potnijmy ją sobie na części. W ogóle to mięso świetnie pachnie. Ono pachnie tak jak, jak to nazwać, jak taka morska bryza, w sensie nie pachnie to oceanem, nie pachnie to rybą taką, jak możemy kojarzyć niefajnie czasami w Polsce, ale jak taki świeżutki ocean, niesamowite to jest. Dobra, tak więc będziemy ją cieli, myślę, że na takie powiedzmy gdzieś tej wielkości kawałki, żeby potem móc sobie to razem z naszej kataplany z potem krewetkami czy muszlami wszystko nałożyć na talerz, więc mniej więcej tak bym to widział. Okej, tak ładnie się tnie, kawałeczki wychodzą piękniutkie. I ta porcja, która nam tutaj wyjdzie, to prawdopodobnie będzie porcja na około sześć osób, a ja będę musiał zjeść to sam. Ale za tym sobie poradzimy. Tak więc mięsko jest przygotowane. Zaraz będziemy to układać w naszej kataplanie. Teraz przygotujemy sobie wszystkie niezbędne warzywa, a potem razem z krewetkami i rybą wrzucimy to do kataplany. Zaraz Ci opowiem dokładnie, czym jest kataplana, ale najpierw pociachajmy wszystko, co tutaj mamy. Zaczniemy sobie od ziemniaków. Ziemniaki zresztą tak samo jak i cebulę będziemy sobie cieli po prostu w takie dosyć grube, dosyć grube plastry. Będą ziemniaki w mundurkach. O tak to powinno wyglądać. Tak więc żadnych kosteczek, żadnego jakiegoś bardzo cienkiego cięcia. To jest dokładnie to, co chcemy tutaj o, uzyskać. Ciach, ciach, ciach.
Okay. I to potem wszystko razem będzie nam się w tej kataplanie gotowało. Cataplana w ogóle to jest taka nazwa po prostu naczynia, w którym to wszystko zamkniemy i będziemy to tak jakby w środku gotować na parze. Ja byłem w szoku, kiedy się dowiedziałem, że to się w środku zagotowuje na parze, nie dolewa się do tego żadnej wody. Wszystka woda, która tam będzie, będzie z tych warzyw. Mamy bardzo fajne, dojrzałe, takie kozackie naprawdę pomidory też. I dolejemy tam wina i oliwy i to się będzie tak wszystko razem na takiej parze w środku nam ciasno zamknięte zagotowywać. My dzisiaj tutaj robimy sobie kataplanę taką typową z regionu, w którym jesteśmy, czyli z południa Portugalii, z regionu Algarve. A możesz też spotkać się z kataplaną na przykład z homarem, z kataplaną na przykład z samymi krewetkami albo z innymi rodzajami ryby. Tak więc kiedy widzisz w restauracji kataplanę, zawsze przeczytaj, co jest w środku, bo tak jak mówię, ja na początku myślałem, że to jest nazwa dania, a to jest po prostu nazwa tego naczynia. To wszystko teraz sobie tutaj jeszcze pociachamy i cebulę też kroimy w takie właśnie prążki, dokładnie tak jak kroiliśmy ziemniaki. To, co w ogóle muszę Ci powiedzieć, to to, że cebula i czosnek w Portugalii są tak mocne, że krojąc cebulę od razu się płacze, a czosnek ma taki zapach, ale w smaku jest w ogóle bardzo łagodny, kiedy się go je, tak więc naprawdę jest super. Ok, czosnek mamy pocięty, cebulę mamy pociętą, zostały nam jeszcze pomidory. Pomidory, tak jak mówiłem, mamy przekozackie, mamy takie fajne tutaj ich miejscowe pomidory. One są mega soczyste i też mega wodniste, więc dadzą nam tą wodę niezbędną właśnie do parowania w kataplanie. Je będziemy sobie po prostu rozdrabniać na takie trochę mniejsze części, tutaj już bez większego znaczenia, jaki to będzie miało kształt, bo one nam się tak czy tak w gotowaniu po prostu rozpadną. Rozgotują ładnie. Dobra, weźmy sobie tak. Pomidory warto mieć naprawdę takie mega dojrzałe do tego. Zobacz, jak one wyglądają, naprawdę są kozaki. Tak więc takie dojrzałe, bo one mają sobie wtedy więcej tej wody, one są wtedy takie łatwiejsze w rozgotowaniu niż takie po prostu małe, twarde pomidorki. Więc kiedy wybierasz do tego dania pomidory w sklepie, to bierz jak najbardziej czerwone, jak najbardziej dojrzałe. Mogą być aż takie nawet delikatnie mięciutkie. Ale zapach też mają niesamowity. No nie, powiem Ci, że naprawdę pomidory te tutaj ich lokalne są przekozaki. Dobra, sobie, o, widzisz, jak go kroję, a on mi się aż troszkę tak rozgniata, ale dokładnie taki on powinien być. On nie musi być idealny i piękny, bo tak jak mówiłem, to się nam wszystko po prostu rozgotuje, rozpadnie w gotowaniu. Tak więc mamy wszystkie składniki przygotowane, mamy naszą żabnicę, mamy warzywa, które przed chwilą pokroiliśmy, mamy świeżutkie krewetki i to co fajne, mamy też muszle. Zobacz, one sobie tutaj leżą na lodzie.
Bardzo ważna rzecz odnośnie muszli jest taka, jeżeli kupujesz świeże, takie jak ja mam, to nie ma żadnego problemu, ale muszle muszą być żywe. Tak naprawdę one powinny być żywe, kiedy wrzucimy je do gotowania. I teraz skąd wiemy, że muszla jest żywa? Pierwsza sprawa jest taka, jeżeli one są pozamykane, to zazwyczaj jest wszystko ok. Jeżeli mamy muszlę otwartą, taką o na przykład jak ta, gdzie widzimy tam w środku, co się dzieje, to mamy najprostszą opcją jest uderzyć nią parę razy o stół i ona nam się zaraz zacznie powoli zamykać. Tak więc jeżeli muszla jest żywa, to nam się wtedy zamknie. Patrzymy też, czy nie ma żadnych uszkodzeń tutaj na muszelce, nie może być dziurawych muszelek. My mamy, tak jak mówię, świeżutkie, tak więc one są na pewno wszystkie ok. I to jest nasza cataplana, to jest właśnie to naczynie, o którym Ci mówiłem. Ono jest dla mnie takim trochę, powiedziałbym, szybkowarem. Otwieramy to sobie, o, zobacz, i tu po prostu na zawiasiku mamy taką jakby misę, czy też patelnię. Teraz będziemy te wszystkie rzeczy układać tutaj w środku, potem to szczelnie znowu zamkniemy i będziemy to w tym wszystkim gotować przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Teraz bardzo ważna rzecz. Do tego dania dodajemy wino. Jest kilka rodzajów win, które moglibyśmy tutaj zastosować. Ja mam dzisiaj Vinho Verde. To jest wino robione z zielonych, z zielonych winogron i przez zielonych, rozumiem, nie tak jak widzisz czasami w sklepie masz zielone i masz ciemne, tylko z zielonych w sensie niedojrzałych. Vinho Verde to jest wino z nie do końca dojrzałych winogron. Ono ma taki swój bardzo specyficzny smak, który naprawdę świetnie pasuje do żabnicy. Tak więc jak mówiłem, robimy danie z regionu Algarve, tak więc to wszystko nam będzie się tutaj bardzo fajnie dopasuje. Potem oczywiście to popieprzymy, posolimy do smaku, dodamy oliwy, tak więc zacznijmy działać. Zacznijmy od tego, że na sam dół, ja sobie troszeczkę więcej tutaj miejsca zrobię, na sam dół damy oczywiście pomidory i będziemy też na sam tutaj dół dawać czosnek, bo to wszystko da nam najwięcej smaku. Pomidory puszczą wodę, czosnek da nam smak do tego wszystkiego, do tej oliwy, żeby, to jest bardzo ważna rzecz, kiedy będziesz robił to danie, żeby właśnie na dół dawać te warzywa, które mają puszczać smak. Tak więc najpierw dajmy sobie pomidorki. O, dobra, ok, porozkładajmy to. Dajmy tutaj sobie też cebulę i czosnek. To już mamy ogarnięte, możemy to troszeczkę ładniej porozkładać, żeby te smaki nam się fajnie po całej potrawie rozeszły. I na to teraz położymy naszą żabnicę. Myślę, że całość tutaj zużyjemy, którą mamy. Więc, ale te kawałki mięsa są świetne. Jezu, jak ja lubię żabnicę, aż mi się po prostu buzia cieszy na samą myśl, że zaraz będziemy mogli to wcinać. Świetne jest to mięso, ono jest tak w ogóle też przyjemne w dotyku. Ciężko jest o taką rybę w Polsce tego typu. Dobra, mamy naszą żabnicę poukładaną. Teraz na to damy nasze kolejne warzywa, czyli nasze tutaj ziemniaki w takich grubych plastrach.
I naszą oczywiście paprykę. Tak, o, spróbujemy tak na razie pół porcji tutaj, bo widzę, że naciąłem dosyć, dosyć dużo. Zrobiłem taki naprawdę obiad dla całej armii, a będę to wcinał sam. Dobra, mamy może jeszcze tutaj jednego ziemniaczka zapakujemy. I teraz na to idą muszle, na to idą e, nasze krewety. Zacznijmy może od krewetek. Tak po prostu, o, z garstkę sobie luzem możemy myknąć. Może nawet trochę więcej, bo ja strasznie lubię krewetki. Dobra, tak więc o. A, dajmy wszystkie. Ok, tak więc są nasze krewety. I teraz trochę muszli, muszle bardziej do smaku, tak więc też nie będę tutaj wrzucał dosłownie wszystkich, tak dosłownie kilka, kilka sztuk. O, coś, coś, coś takiego z tego robimy. Dla mnie w ogóle cataplana jest takim, powiedzmy, polskim jednogarnkowcem, tak? Uwielbiam dania jednogarnkowe w Polsce i to jest coś tego typu. Wszystkie te pyszne smaki do jednego wora. Dobra, otwórzmy sobie nasze wino. Wina przed dodaniem do dania naszego musimy posmakować zawsze. Troszeczkę sobie wlewamy, troszeczkę, nie będziemy tu się bawili w kiperów, ale sprawdzamy po prostu, czy wino nam nie skwaśniało. Bo jeżeli byśmy dodali kwaśnego wina do całej tej potrawy, to zepsulibyśmy sobie wszystko. Tak więc jeżeli robisz jakąkolwiek potrawę, do której dodajesz wina, zawsze obowiązkowo najpierw trzeba go posmakować. Wina dodajemy około dwieście mililitrów, oczywiście plus minus, bo to w kuchni, w kuchni portugalskiej zawsze jest tak trochę na oko. A może jeszcze trochę, żeby ta para miała się z czego wydzielać i mniej więcej podobną ilość dodamy oliwy z oliwek. W ogóle powiem Ci, że to, co mnie zaskoczyło w Portugalii, to jest to, że oliwa jest sprzedawana też w takich wielkich pięciolitrowych baniakach. Normalnie w każdym jednym sklepie, bo takie ilości są tutaj zużywane do przeróżnych dań. Tak więc no, polejmy sobie to wszystko naszą oliwą. Tak więc oliwę mamy dodaną, mamy dodane wszystkie te rzeczy, jeszcze trochę soli i trochę pieprzu. Okay. Teraz jeszcze sobie to posólmy. Ja mam taką sól gruboziarnistą z truflami. Trufla bardzo fajnie podkreśli nam smak tego wszystkiego. Tak więc zobaczmy sobie, jak to tam... O.
No, ale zapach jest nieziemski, powiem Ci, że naprawdę będzie przekozackie to danie. Dobra, w takim razie dodaliśmy już wszystkie składniki. Teraz zamkniemy naszą kataplanę, tak jak widzisz, ona się składa tutaj z dwóch części. O, skręćmy to sobie. Zamknijmy to sobie szczelnie wszystko i wrzucamy to na gaz na około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut i będziemy to podawać na ciepło. Nasza kataplana jest już gotowa. Jestem mega ciekaw, jak to wszystko nam tutaj wyszło, więc otwórzmy ją sobie, zobaczmy, jak to nam się tutaj wszystko ugotowało. Patrz, są, są krewetki, są małże, zobacz, one się wszystkie pootwierały ładnie, właśnie tak jak powinny w gotowaniu. Ziemniaki, widzę, są mięciutkie. I zobaczmy, dobierzmy się gdzieś tutaj, o, jest i kawałek ryby. Dobra, nałóżmy to sobie na talerz. Zaraz będziemy tego wszystkiego smakować. Zobacz, pomidory, tak jak mówiłem, całkowicie się porozpadały, rozgotowały, tak jak właśnie chciałem. Dajmy sobie jeszcze trochę ziemniaczka, dajmy sobie z dwie krewetki i jeszcze może kawałek znajdźmy tutaj tej naszej rybki. O, zobacz, jakie są części. Dobra, teraz tak, ja sobie to jeszcze tutaj posypię pietruszką, o, dla ozdoby i do smaku. Dobra, i dolejemy sobie tego wina, którego używaliśmy, czyli Vinho Verde z zielonych, z zielonych winogron. Tak więc tak to nam się w tym momencie prezentuje wszystko. Ja sobie tutaj zaraz jakiś kawałeczek dosłownie o, urwę i posmakujmy tego. Zobaczmy, co nam tutaj wyszło. Mmm, genialne. Genialne jest to mięso. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam żabnicę. Jeszcze w temacie kataplany co Ci powiem. Pamiętaj, jeżeli będziesz w jakiejś restauracji, że to zazwyczaj jest podawane jako danie dla przynajmniej dwóch osób. W jednej może dwóch widziałem takie mniejsze, jednoosobowe, ale zazwyczaj, tak jak mówię, dwu, dla dwóch, dla czterech osób. Tak więc co? Ja w takim razie się z Tobą żegnam, zabieram się za mój obiadek, a Ciebie zostawiam z tym pięknym widokiem na właśnie plażę Algarve.